Po co Niemcy wkładają telefon do garnka? To jest genialne. Niemcy wymyślili nowy sposób, dzięki któremu do ugotowania ziemniaka potrzebna jest tylko folia aluminiowa i telefon. Bierzemy folię, odrywamy kawałek i zawijamy w nią ziemniaka. Trzeba owinąć naprawdę szczelnie, inaczej nic nam się nie uda. Dalej bierzemy stalowy garnek i wkładamy do niego naszego ziemniaka. I teraz patrzcie. Bierzemy dwa telefony i kładziemy je obok ziemniaka odwrotną stroną, tam gdzie znajdują się anteny Wi-Fi. Jeden z lewej strony, drugi z prawej. Upewnijcie się, że telefony są naładowane i że Wi-Fi w obu telefonach jest włączone. Przykrywamy pokrywką i czekamy 40 sekund. Jak tłumaczą Niemcy, sygnały z dwóch anten Wi-Fi wchodzą w rezonans i powstaje efekt jak w mikrofalówce, dzięki któremu ziemniak się gotuje. Czas minął, sprawdzamy. Wyjmujemy ostrożnie i rozwijamy. No i zobaczcie, co się stało. Ziemniak całkowicie się ugotował w zaledwie 40 sekund. Niemcy zawsze potrafią zaskoczyć. Metoda sprawdzona, korzystajcie.